Google wypuściło Gemini 3, swój najnowszy, najlepszy i najbardziej przełomowy model, który mieliśmy od dłuższego czasu. Bardzo dawno nie było takiej sytuacji, gdzie większość osób korzystających z AI zgadza się, że ten jeden model jest najlepszy ze wszystkich. A dzisiaj w krótkim filmie bardzo szybko pokażę Ci wszystkie najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć o tej premierze. Zapraszam. Przede wszystkim to, co zawsze jest na początku pokazywane, czyli te benchmarki, które przynajmniej dla mnie nic konkretnego nie mówią. Fajnie, że to są pozytywne liczby, że Gemini 3 Pro wygrywa na większości z nich z innymi modelami, ale no widzicie, no to są jakieś nazwy Humanity Last Exam, Arc AGI 2, no nic co mi nie mówi, więc pozwoliłem sobie przetłumaczyć, swoją drogą korzystając z Gemini 3, to co to faktycznie przedstawia, co te benchmarki prezentują, więc zatrzymajcie sobie ekran w tym momencie, przeczytajcie sobie, co tutaj wszystko jest, a ja na szybko jeszcze powiem, że przede wszystkim to, co się wyłania z tego wszystkiego, to jest multimodalność, do której zaraz przejdziemy, i głębokie, niuansowe rozumienie użytkownika, no i oczywiście super umiejętności programistyczne i matematyczne. O co chodzi z tą multimodalnością i rozumowaniem? Zobaczcie, tutaj na swoim blogu to podkreślają, że są świetni w multimodalności i rozumowaniu. Tak samo zresztą robili to w swoim filmie intro. Multimodalność to nie jest nic innego jak fakt, że model rozumie i wideo, i dźwięk, i zdjęcia, i tekst, i kod i może sobie to wszystko ładnie łączyć i pomagać Ci zrozumieć zależności między nimi i po prostu rozmawiać na podstawie różnych danych, które mu wprowadzasz. A to w połączeniu z tym drugim filarem, czyli oprócz multimodalności najnowocześniejsze rozumowanie z niespotykaną głębią, czyli takie niuansowe rozumowanie użytkownika, daje naprawdę ogromne możliwości, bo model koniec końców dla Ciebie jako dla użytkownika i dla mnie jako dla użytkownika jest po prostu hiperinteligentny i naprawdę rozumie takie drobne niuanse, które mu gdzieś wklejam. Ja na podstawie swoich raczej krótkich na ten moment testów mogę śmiało powiedzieć, że faktycznie po prostu pisząc z nim, on rozumie, o co ci chodzi. Oczywiście każdy będzie miał inne wrażenia, ale to są moje pierwsze wrażenia, jako że często korzystam z Gemini. On po prostu wie, o co mi chodzi, nie muszę wielokrotnie go ochrzaniać, że robi złą robotę. Więc to są dwa najważniejsze dla mnie punkty, czyli multimodalność, która przeszła na jeszcze wyższy poziom i ta niespotykana <laughs> głębia, czyli po prostu niuansowość rozumowania. No i oczywiście programowanie, które ciągle jest coraz lepsze i ciężko już nadgonić na tym, co te AI potrafią robić. Ok, ale coś, co chyba jest jeszcze bardziej ciekawe, to jest to, jak strategicznie jest to wdrażane. Bo oprócz tego, że wszyscy zgadzają się, że model Gemini 3 jest naprawdę dobrym modelem, to Google postanowił jeszcze bardziej dogryźć tutaj czatowi GPT, który jest utożsamiany z AI-em i wdraża swoją najmądrzejszą sztuczną inteligencję dla wszystkich. I tu nie chodzi o użytkowników aplikacji Gemini czy Google AI Studio, tych, którzy wiedzą, jak korzystać z AI, ale także tych, którzy korzystają po prostu z Google. Tutaj w trybie AI Mode możesz po prostu zapytać się, wrzucić swój dokument, zrobić cokolwiek innego, a Gemini napisze na przykład tobie kod i wizualnie przedstawi to, co chcesz, żeby zostało przedstawione. Jest to taki pierwszy krok do tego, żeby strony w ogóle były całkowicie generowane przez AI i wszystkie tam informacje były dostosowane i spersonalizowane pod ciebie. Nie mówię, że to jest dobre, nie mówię, że to jest złe, to po prostu już się dzieje i to jest wdrażane dla wszystkich miliardów użytkowników Google na całym świecie. Kolejną rzeczą, która została ogłoszona, jest Gemini 3 Deep Think. Jest to model, jeszcze starszy brat tego Gemini 3 Pro, który jest po prostu jeszcze lepszy. Tak jak widzicie, na każdym z możliwych benchmarków po prostu pobija Gemini 3 Pro. Ale niestety, jeśli nie płacimy bodajże $250 miesięcznie w planie AI Ultra, Gemini AI Ultra, to nie będziemy mieli do niego dostępu, więc trochę bardziej jako ciekawostka, no ale też warto mieć świadomość, że taki model istnieje. I co? I tam też, nawet jeśli mamy już ten plan, to nie możemy jeszcze z niego skorzystać, bo dopiero jest w fazie testów bezpieczeństwa, ale podobno niedługo będziemy mogli już z niego korzystać. Oprócz tego nowym, bardzo ciekawym zastosowaniem, które zostanie wprowadzone do Gemini też podobno na dniach, są agentowe umiejętności, czyli połączone masz wszystko, połączony masz kalendarz Google, połączony masz skrzynkę Gmail i wszystko z wysokości Gemini możesz po prostu konfigurować, odpowiadać, dodawać, usuwać, więc raz budzi to na pewno jakieś wątpliwości co do bezpieczeństwa twoich danych, no ale taka funkcja będzie wprowadzana i mimo wszystko pewnie jest przyszłością w jakimś sposób, tak, no bo jak widzicie tutaj na załączonym filmie z dużą łatwością można po prostu to robić, zarządzać swoimi mailami, swoimi zadaniami, swoim kalendarzem w ten oto sposób. Kolejną rzeczą, którą ogłosili, jest Google Anti-Gravity. To jest taki konkurent do na przykład VS Code. Jest to po prostu środowisko programistyczne, w którym możemy pisać kod, w tym przypadku z pomocą AI. Ja tutaj nie będę kaleczył, bo ja samemu nie koduję, więc po prostu mówię, że coś takiego zostało opublikowane. Można kodować za pomocą Gemini 3, Claude'a i chyba GPT OSS, więc no, można sobie spróbować. Komentarze podobno są różne, ale za każdym razem po prostu polecam przetestować samemu. I coś, co jeszcze zapomniałem wspomnieć na samym początku, to jest fakt, że Gemini 3 Pro ma niezmiennie, jak Google nas do tego przyzwyczaił, ogromne okno kontekstowe, czyli możemy po prostu, <laughs> nie chciałem powiedzieć wchrzanić, ale po prostu możemy wrzucić mega dużo dokumentów, tekstów, wideo w to ogromne okno kontekstowe i Gemini da sobie radę odnaleźć wszystkie informacje, które mu załączymy. Jeśli chcemy przetestować Gemini 3 Pro, możemy to zrobić bezpośrednio w aplikacji Gemini. Już na płatnych planach to na pewno jest, tak jak widzicie, też zmieniło się trochę układowo. Tutaj po prostu mamy do wyboru albo szybki, albo myślący model, ale na pewno będzie to dostępne, tak jak widzicie, już tutaj trochę <laughs> kombinowałem, będzie to dostępne w Google AI Studio, które po prostu trzeba wpisać w wyszukiwarkę aistudio.google.com i mamy tutaj bezpośrednio, jak widzicie, całkowicie za darmo dostęp do Gemini 3 i możemy sobie po prostu pogadać. Ok, to chyba wszystko na dzisiaj. Jeśli zapomniałem czegoś wspomnieć, to wspomnę o tym w komentarzach. Dzięki wielkie za dzisiaj. Ja uciekam. Cześć.